Kiedy ten serial zadebiutował na platformie streamingowej Netflix z pierwszym sezonem, wszystko wskazywało na to, że to może być szwedzka odpowiedź na hiszpańską szkołę dla elity, ale bardzo szybko okazało się, że nie, że to zupełnie inna para kaloszy i pod względem wizualnym, naturalizmu, czy pod względem prezentacji zachowań. A drugi sezon idzie jeszcze krok dalej, koncentrując się w dużej mierze na zdrowiu psychicznym bohaterów. Wiem, że dużo osób czekało na kontynuację tej produkcji i mam nadzieję, że nie są one rozczarowane, że nie jesteście rozczarowani tym, co zobaczyliście, bo twórcy poszli w nieco innym kierunku. Zamiast koncentrować się na eksploracji relacji Simon-Wille, zdecydowali się na to, że odsuną ją trochę na bok i skoncentrują się na tym, żeby pokazać bohaterów takimi, jacy są, żeby pokazać, że bez relacji również człowiek istnieje. I moim zdaniem była to świetna decyzja, bo dzięki temu drugi sezon tej produkcji wyróżnia się na tle innych i udało się twórcom wykreować bardzo ciekawe wzorce zachowań i reakcje na również pewne zachowania. Ja mam na imię Ola i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat drugiego sezonu serialu Young Royals, Książęta, szwedzkiej produkcji Netflixa, która ma 6 odcinków, ale te 6 odcinków moim zdaniem wystarcza, żeby dobrze eksplorować ten temat. Mamy tutaj różne kwestie dotyczące tego, jak relacje nas definiują, jak definiujemy siebie bez relacji i jest tutaj trochę poruszone na temat zdrowia psychicznego bohaterów. Przede wszystkim w drugim sezonie więcej czasu antenowego zyskuje August, a przynajmniej jest bardziej wielowymiarową postacią, nie jest sprowadzony tylko do roli dręczyciela, chociaż nadal romansuje z tą swoją mroczną stroną. Więcej czasu antenowego również zyskuje Sara i to, że zawsze będzie tą biedniejszą w tym środowisku, zawsze będzie traktowana przez pryzmat tego, a dodatkowo jeszcze mocniej uwypuklone są jej kwestie zmagania się z Aspergerem i tym, że ona zupełnie inaczej odczytuje uczucia i reakcje ludzi, co tutaj zostało mocno uwypuklone, zwłaszcza w końcówce sezonu. No i wreszcie rzecz szalenie ważna, czyli Wille i Simon, którzy podążają zupełnie innymi ścieżkami i wydaje mi się, że nie wynika to tylko z tego, że pochodzą z różnych środowisk i postaram się to wyjaśnić w tym materiale. Przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę na to, że drugi sezon serialu Książęta świetnie wykorzystuje teorie marksistowskie, a raczej można przyłożyć do tego teorie marksistowskie dotyczące struktur społecznych, dynamiki między klasami. Tutaj nie ma wędrówki między klasami, ale to przeciąganie liny jest zauważalne na gruncie innym, na gruncie nastoletnim, na gruncie eksploracji siebie. Dlatego chciałabym trochę skoncentrować się na kwestii, w jaki sposób dwójka normalnych bądź co bądź nastolatków może odnaleźć się w tym społeczeństwie i może siebie w relacji, która nie jest społecznie jakoś bardzo akceptowana przez to, że tradycje dyktują właśnie tę jedną stronę, która przeciąga linę w swoim kierunku. Bowiem to oczywiste, że oni nie są w stanie uciec od tego, że społeczeństwo w pewnym sensie do pewnego stopnia ich definiuje. Willem ma wyznaczoną ścieżkę od właściwie urodzenia. Znaczy, to nie było tak, że ta ścieżka była cały czas taka sama, no bo pewne okoliczności wpłynęły na to, że teraz jest pierwszy w kolejce do tronu, ale był wychowywany w tym duchu, w tym stylu, w tradycji, która jest nienaruszona i wpływają na to takie małe elementy nawet, że hymn szkoły Hileszka nie może zostać zmieniony, nie może zostać zinterpretowany w trochę bardziej nowoczesnym stylu, bo uderza to bezpośrednio w tradycję. I Willem jest pośrodku tych dwóch światów i on tak naprawdę nie pasuje ani do jednego świata, ani do drugiego. Dodatkowo ta jego tożsamość jest rozwarstwiona. On sam nie jest w stanie się umieścić, czy jest po tej stronie, czy po drugiej, a między tak do końca nie wie, jak miałby manewrować. Pod koniec sezonu trochę się to wyjaśnia, ale do tego momentu, do tego szóstego odcinka on manewruje między jedną tożsamością a drugą. Wykorzystuje to, co w danym momencie jest mu potrzebne i nie zawsze wychodzi dobrze. Warto również zwrócić uwagę, jak w tym wszystkim odnajdują się sceny prezentujące ich relacje. Nie ma ich tutaj aż tak dużo jak w pierwszym sezonie, ale nadal one są naznaczone taką delikatnością, niewielką głębią ostrości, miękkim światłem, lekkim rozmyciem i wbrew pozorom to nie jest tylko po to, żeby ten obraz ładnie wyglądał, żeby pokazać tę niewinność nastoletnią. To jest też po to, żeby pokazać, że to ma pewien sens i ich zbliżenia nie są tylko po to, żeby uwypuklić to, że w tym momencie się odsłaniają. Tu chodzi o coś innego, przynajmniej ja to tak odbieram. Chodzi o to, że Willem może być przy Simonie sobą, że on może zachowywać się dokładnie tak, jak chce i tylko wtedy przy nim czuje się właśnie w ten sposób. Czuł się wcześniej tak przy bracie, któremu mógł powiedzieć praktycznie wszystko. Teraz został sam, on się czuje niesamowicie samotny, więc te niewielkie sceny, maleńkie zbliżenia, chwytanie za rękę, za palce, to wszystko jest naznaczone tą delikatnością, żeby pokazać, że on łaknie takiego normalnego, międzyludzkiego, czystego kontaktu, zwyczajnego, niepodyktowanego jakąś filozofią, niepodszytego tradycją, którą zawsze musi podążać, tylko zwyczajnego, międzyludzkiego. I drugi sezon serialu Książęta idzie o krok dalej. On pokazuje, jak zgubny wpływ, jak destrukcyjny wpływ ma kapitalizm na życie mentalne tych nastolatków, bowiem oni cały czas są umiejscowieni w społeczeństwie, które kręci się wokół pieniądza. Zresztą my też jesteśmy w takim społeczeństwie. Tutaj jest to jeszcze bardziej wyciągnięte na powierzchnię ze względu na kontrasty.
Simon wywodzi się z niższej warstwy społecznej, natomiast Willem z wyższej i on może mieć wszystko, ale nie może o sobie stanowić. Simon natomiast może o sobie stanowić, może eksperymentować, może podejmować różne decyzje i nie będzie miało to żadnych konsekwencji, dopóki nie będzie się mieszał w rodzinę królewską. I to ma ogromny wpływ na Willema, który przez to czuje się samotny. Na szczycie, na tronie jest samotny i dlatego zwierza się psychologowi z tego, co czuje, ale nadal to nie jest tak, że on w ten sposób tak po prostu za dotknięciem czarodziejskiej różdżki będzie w stanie to przepracować i wszystko będzie super. Pokazane są małe elementy, które odzwierciedlają jego stan psychiczny. To, że ta jego fasada, ona zaczyna pękać i Willem ma takie tiki nerwowe, najpierw delikatne, jakieś tam nadmierne ruszanie stopą, czy nogą, czy strzelanie oczami. Ma cały czas rozstrzelony wzrok, nie może skoncentrować się na jednym punkcie, ale później to idzie dalej. Willem ma ataki paniki, nie może złapać powietrza, nie może złapać oddechu. To wszystko go niesamowicie przytłacza. Dalej zaczyna wymiotować przed ważnym wystąpieniem, przed zwykłą prezentacją nawet na lekcjach. Zresztą wcześniej to byłoby w ogóle nie do pomyślenia. Teraz, gdy na jego barkach jest tak wielka odpowiedzialność, to wszystko dociera do niego mocniej. On nie dość, że jest nastolatkiem, nie dość, że buzują w nim emocje, hormony, to jeszcze ma tę rozwarstwioną tożsamość. Z jednej strony jest księciem, pretendentem do tronu królewskiego, z drugiej strony normalnym nastolatkiem, który chce podejmować różne decyzje, ale nie może. I przez to on zaczyna reagować buntem, zaczyna reagować agresją. Dochodzi w jednej sekwencji scen do rękoczynów. Pęka ta kula z żabą, którą dostał od brata i w tym momencie pęka ta fasada Willema. On już nie wie tak naprawdę, kim jest i jest przy tym niesamowicie samotny i nie ma się komu zwierzyć. Ale to nie jest tylko tak, że on reaguje złością, agresją, tyle, kropka. Willem posuwa się do wyrachowanych zachowań. On chce zniszczyć Augusta za to, co zrobił i wówczas, mimo tego, że w jednej chwili odsuwa się od tronu, w tej konkretnej chwili przysuwa się do tronu, wykorzystuje to, że ludzie za nim pójdą, że jego koledzy z klasy za nim pójdą, że będą go słuchać, że gdy będzie im tak podszeptywał i będzie wykorzystywał swoją charyzmę, to oni w końcu mu ulegną i wówczas przydaje mu się to, że jest księciem, ale to nie oznacza, że on jest najgorszym człowiekiem na świecie. To oznacza tylko tyle, że on jest niesamowicie zagubiony i znikąd tak naprawdę nie ma pomocy. Wydaje mi się, że w trzecim sezonie być może będzie trochę bardziej eksplorowana relacja z matką, bo to ma bardzo duży wpływ na to, jak on się zachowuje. On chce spełnić jej oczekiwania, ale z drugiej strony nie chce spełniać oczekiwań, chce się buntować, więc ma w sobie te dwie natury, które cały czas ze sobą walczą. I wspomniałam wcześniej, że mamy tutaj do czynienia z czymś takim jak przeciąganie liny między tymi środowiskami, że najpierw jeden jest uprzywilejowany, potem drugi. To nie jest tak do końca, bo zawsze Willem będzie tym bardziej uprzywilejowanym, bo zawsze będzie tak, że to Willem będzie na szczycie i ludzie będą za nim iść, jego będą słuchać, a nawet jeżeli nie będą jego słuchać, to będą musieli go szanować, bo tak wymusza środowisko, bo tak wymusza tradycja i będzie miał ogromne plecy, Bo ma pieniądze. Simon ich nie ma, więc zawsze będzie tym gorszym, tym w niższej klasie społecznej i nie będzie mógł się piąć po tych szczeblach, wspinać się po tych stopniach. Ale może być bardziej uprzywilejowanym, jeżeli chodzi o rozwój emocjonalny, rozwój mentalny, bo Simon idzie dalej właśnie też z tego powodu, że on może iść dalej, może podejmować różne decyzje, może umawiać się z Markusem i nie będzie w tym niczego złego. Nikt zaraz nie będzie mu robił miliona zdjęć i nie trafi na okładkę, w przeciwieństwie do Willema, który musi bardzo uważać na to, co robi i nie może sobie pozwalać na takie zachowania. Mimo że się buntuje i pozwala sobie na różne zachowania, to ta konsekwencja czynów jest. U Simona ma inny wymiar. I to też jest bardzo ciekawa kwestia, bo Simon zaczyna się umawiać z kimś z bardziej swojej klasy społecznej, nie aż tak, no ale już bliżej, tylko z osobą starszą. Markus nie jest jakoś bardzo starszy od Simona, ale nadal mamy tę dynamikę, nadal to Markus jest tym dominującym w tej relacji i on może robić różne rzeczy, on może całować Simona, żeby właśnie Willem to widział, ale jeżeli Simon robi to samo, to Markusowi się już to nie podoba, że to on jest wykorzystywany, mimo że to on jest wyżej. Społecznie również trochę, ale bardziej chodzi o tę hierarchię, że on jest tym dominującym w tej relacji. I moim zdaniem była tu taka jedna czerwona flaga w tym związku, gdy Markus zaczął mówić, że Simon wychowywał się bez ojca i dlatego nie miał wzorców. I rozumiem, że nie miał nic złego na myśli, ale trochę miał jednak chyba. Oczywiście później wybrnął, bo powiedział, że no chodzi o to, że Simon nie jesteś swoim ojcem i tak dalej, ale moim zdaniem było to podszyte takim trochę spojrzeniem z góry właśnie na Simona ze względu na to, że pochodzą z nieco innych światów. Zmierzam do tego, że chociaż Simon może być uprzywilejowany w podejmowaniu decyzji, może eksperymentować, to nadal to, co dzieje się dookoła, to społeczeństwo, w którym jest osadzony, to, że chodzi do Hillerska, tej szkoły, która bądź co bądź jest finansowana przez tych najbogatszych, to jego marzenia są kilkakrotnie tutaj podeptane, między innymi to z odśpiewaniem swojej interpretacji hymnu szkoły, przez to, że to ci bardziej uprzywilejowani, ci bogatsi podejmują decyzje i to oni są na świeczniku. Simon nie ma tutaj absolutnie nic do powiedzenia. I dlatego wygrywa emocjonalnie, dlatego Willem czuje się samotny, bo nie wie, kim jest bez Simona. I przeżywa różne fazy tego czasu po tej relacji. Najpierw jest okrutnie wściekły na wszystkich, na Augusta, na dwór królewski, na Simona również, bo przecież idzie do przodu. Później stopniowo zaczyna eksplorować swoje ja, kiedy już ta fasada całkowicie pękła i dochodzi do pewnych wniosków i nawet pewne kwestie zdołał przepracować, ale jeszcze długa droga przed nim, no i też nadal osadzony jest głęboko w tym środowisku i jego decyzje muszą być podyktowane tym, co mówią inni. I jeszcze bardziej te różnice w związku z pieniędzmi, z majątkiem są widoczne na przykładzie kontrastu Sara Felice. I Sara jest trochę bardziej eksponowana niż w pierwszym sezonie, przynajmniej ja odniosłam takie wrażenie. Trochę staje się antagonistką tej historii, Ale nie można na nią patrzeć tak zero-jedynkowo, no bo Sara jest w spektrum autyzmu, z tego co wiem, to ma Aspergera i ona zupełnie inaczej odczytuje emocje i reakcje innych osób. I okej, tutaj kwestie moralne też są ważne, ona posunęła się o kilka kroków za daleko i nie można tego tłumaczyć Aspergerem. Z drugiej jednak strony ona zawsze będzie traktowana jako ta gorsza, ta biedniejsza, ta, która inaczej odczytuje emocje, bo jej przyjaciółki wystarczy jeden moment, gdy ona wyrazi swoje zdanie, swoją opinię i one się już odsuwają. Gdy im przytakuje, gdy jest posłuszna, usłużna, one są obok niej i wtedy jest wszystko super. I te podwójne standardy widać na przykładzie relacji z Felice. Felice, która okłamuje, która nie mówi jej wszystkiego, ale uważa, że nie musi jej mówić wszystkiego, bo to Sara ma być jej lojalna, a nie odwrotnie. Chociaż oczywiście mówią te górnolotne słowa o przyjaźni, że to jest obustronna lojalność. Zmierzam jednak do tego, że gdy Sara nie mówi Felice pewnych rzeczy, oczywiście tutaj wchodzą te kwestie moralne, znaczenie moralne tych czynów, no to Felice się oburza i reaguje gwałtownie, agresywnie, ale nie zdaje sobie sprawy, że to, co ona zrobiła, było tak samo ważne dla Sary. Zmierzam tutaj do sprzedaży Rousseau, tego konia, o którego troszczyła się Sara, i wówczas przyjaciółki odsuwają się od Sary i wspierają Felice, bo to one są z jej kasty, a nie z kasty Sary. Wspomniałam również, że August wyrasta tutaj na wielowymiarową, wręcz fascynującą postać. Postać, która czuje, że zrobiła źle i stara się to naprawić i zbliża się do Sary, ale jednak okazuje się, że gdy w grę wchodzą rzeczy ważniejsze, gdy w grę wchodzi majątek, wchodzą pieniądze, wchodzi pozycja społeczna, no to kręgosłup Augusta znowu staje się niesamowicie giętki i to sprawia, że widz ma ogromny problem z tym, czy mu wybaczyć, bo w pewnym momencie można mu wybaczyć, czy jednak nie. Co dobitnie podsumowuje końcówka tego sezonu. On jest w stanie posunąć się dalej niż Willem. Willem ma te granice. On może wykorzystywać swoich kolegów z klasy, ale do pewnego stopnia, do swoich celów, ale nie kosztem tych kolegów. Natomiast August idzie po trupach do celu i jego kręgosłup jest niesamowicie giętki i bardzo często romansuje z tą swoją mroczną stroną. Drugi sezon serialu Książęta w znacznie większym stopniu eksploruje jednostkę osadzoną w społeczeństwie. Mamy bohaterów, którzy rozkwitają, którzy się rozwijają, którzy mogą poznawać własne ja, mogą budować swoją tożsamość. To jest ten moment, kiedy trzeba budować swoją tożsamość. Oczywiście nigdy nie jest na to za późno. Zmierzam jednak do tego, że twórcy chcą nam pokazać, że relacje nas nie definiują. Okej, społeczeństwo, w którym się wychowujemy, to gdzie żyjemy, z kim żyjemy, jasne, ma wpływ na to, jacy jesteśmy, jak będziemy odbierani, ale zawsze to my mamy coś tutaj do powiedzenia i moim zdaniem właśnie szwedzki serial robi to świetnie, bo pokazuje te dobre wzorce. Jest to jedna z najlepszych pod tym względem teen dram, jakie widziałam, właśnie pod względem pokazywania reakcji i sposobów rozwiązywania różnych problemów, bo tutaj Zawsze na pierwszy plan wysuwa się rozmowa, szczera rozmowa. Zawsze, nawet jeżeli dojdzie do jakichś dramatów, konfliktów, to później jest ta szczera rozmowa i chęć naprawienia tego, co się zrobiło, zrozumienia swojego błędu. Fajnie, że jest to eksponowane i fajnie, że ten serial doczekuje się kontynuacji, bo zdecydowanie na to zasługuje. A przy okazji bardzo dobrze wygląda wizualnie i relacja Willem-Simon, to do czego ona zmierza i czy faktycznie będą w stanie być ze sobą, będą w stanie współpracować, będą w stanie się zrozumieć, jest wciągającym wątkiem. To nie jest tak, że on jest tutaj tak, bo po prostu to teen drama i musi być tutaj jakiś romans, tylko faktycznie ci bohaterowie są w tym niesamowicie przekonujący i dobrze odczytuje się ich emocje, dobrze odczytuje się to, z jakimi problemami mentalnymi zmaga się Willem i to, że Simon, mimo że ma tę większą dowolność, to nadal jest ograniczany przez pewne kwestie, no i plus ciągnie go do Willema. I tak jak wspomniałam, końcówka sezonu do pewnego stopnia umieszcza Willema w pewnym punkcie na tej mapie tożsamości. On jest już bardziej księciem, bardziej w tej rodzinie królewskiej i bierze odpowiedzialność za swoje czyny. Trochę bardziej dojrzewa, ale wydaje mi się, że jego droga będzie jeszcze bardzo, bardzo kręta. I z tą myślą Was zostawiam. Serdecznie zapraszam w sekcji komentarzy. Podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji, na temat tego, co Wy o niej myślicie, co myślicie o relacji Simon-Willem, czy może Simon-Marcus. Dajcie znać, ja odpisuję na praktycznie wszystkie komentarze i jestem niesamowicie ciekawa, co Wy o tym wszystkim myślicie i będę wdzięczna za wszystkie łapki w górę i subskrypcję tego kanału. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.